Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lociak, a to jedenasty, jedenasty odcinek serii The Sims cztery Wyspiarskie Życie. E, wstała nasza Fej, bo jej się chce bardzo siusiu. Tak, bardzo jej się chce siusiu. Także Fej idzie siusiu. A ja zapraszam Was do y, niezrobienia siusiu. <laughs> Nie odchodźcie od laptopów, komputerów, tabletów, czy, czy tego, czy na czym oglądacie, czy telefonów, czy na czymkolwiek oglądacie. Nie odchodźcie na siusiu. Nie odchodźcie, <laughs> oglądajcie odcinek do końca. <laughs> Taki żarcik, kosmonaucik. Słuchajcie, zapraszam Was do y, mojego Facebooka, Instagrama, Snapchata i, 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 i czegoś jeszcze. Co ja jeszcze mam? Nie pamiętam. Chyba to wszystko. <laughs> Tak, to wszystko. Wszystkie linki macie w opisie filmu. Zresztą między dziesiątą a dwudziestą sekundą zawsze na dole wyświetla Wam się pasek, gdzie są nazwy, gdzie możecie pod jaką nazwą mnie znaleźć. E, oczywiście łapeczka w górę mile widziana. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, a seria ta lub inna Wam się podoba, no to oczywiście zapraszam do subskrybowania. E, słowo na dziś to koreczek, bo dlaczego nie? Koreczek, dlaczego nie? I słuchajcie, wybrałam sobie mm, cztery komentarze do dzisiejszego odcinku. Tak, dziękuję, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze. Do dzisiejszego odcinka wybrałam aż cztery. Aż cztery, słuchajcie, więc to jest po prostu wow, dużo, dużo. O, tej też chce się siku. Yy, zaraz sobie do nich przejdziemy. Jak tylko delikatnie ogarniemy te nasze dziewczynki. Yy, tak, niestety idą do pracy. Jedna i druga, także niestety, no, um, sorry, taki mamy klimat. Yy, po pierwsze, yy, Marta Jaszczyn, Jaszczyszyn, Jaszczyszyn. Mam za mały podgląd, przepraszam. Marta Jaszczyszyn. E, bardzo przepraszam, ale z jednym odcinku, który oglądałam na YouTube, pojawił się tablet do rysowania, szkicownik. I właśnie o ten tablet mi chodziło. E, myślałam, że mogę go normalnie kupić. Teraz przeglądałam trochę YouTube, zauważyłam, że trzeba iść do pracy jako stylista modowy, czy coś takiego. I tam się dostanie awans, to wtedy dostaje się ten szkicownik. Jeszcze raz przepraszam, że cię wprowadziłam w błąd. A Paula X D pisze, że tablet do malowania nazywa się szkicownik i wydaje jej się, że autorowi z komentarza z ósmego odcinka, kiedy mówiliśmy o tym, o tym kawałku tsunami z jaskinią, to jest to tam przy wraku, więc zaraz zobaczymy, czy, czy możemy kupić sobie ten szkicownik tak po prostu. Szkicownik. Szkicownik ultra jest. Możemy, słuchajcie, rozwiewam wszelkie wątpliwości w tym momencie. Można kupić szkicownik tak po prostu, bez chodzenia do pracy. Także od razu kupuję dwa szkicowniki dla jednej, po jednym dla każdej z dziewczyn. Już niech mają sobie w ekwipunku. Ktoś mi jeszcze zwrócił uwagę, że przecież niepotrzebnie kupowałam telewizor i w ogóle jakkolwiek próbowałam wrzucić im zabawę na wyższy poziom, skoro mogłam po prostu na telefonie pograć w gry. No to też było bardzo, bardzo głupie z mojej strony, no ale zdarza się. Słuchajcie, kolejny komentarz jest od Kocia Pola. Lociu, czy po tej serii będzie jakaś nowa seria Simsów? Tak, na pewno coś będzie. Na pewno coś będzie. Nie odpuszczę Simsów, bo za bardzo je lubię. Zresztą, come on, kto nie lubi Simsów? Niech pierwszy rzuci z simowym, simowym pudełkiem na przykład. Mam nadzieję, że nikt nie rzuci w tym momencie. Ale ten komentarz jest bardzo powiązany z komentarzem Diany, Diana Mac, która tłumaczy nam, że chodziło o wodospad koło wulkanu, czyli tak jak poprzedni komentarz mówił. I mam pomysł na inną ciekawą rozgrywkę. W nowym dodatku dochodzi nowa cecha parceli bez przyłącza, czy jakoś tak. Potwierdzam, <laughs> jest coś takiego. Czyli to oznacza, że parcela z tą cechą nie posiada prądu, nie przychodzą rachunki przy tym i w ogóle, w ogóle wiecie, takie całkowicie odrębny świat się wtedy robi, jak to robimy. Czyli w tym momencie na przykład nie mieliśmy, nie mielibyśmy lodówki, nie mielibyśmy telewizora, pralki, suszarki, co tutaj jeszcze z elektronicznego, kuchenka pewnie. Nie wiem, czy mamy coś jeszcze elektronicznego takiego, co się rzuca w oczy. I czytając dalej, skojarzyło mi się to, z tą bezludną wyspą. I owszem, jeżeli wyjdziemy sobie, a, no, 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 no. Jeżeli wyjdziemy sobie do otoczenia, to jest tutaj przy, mm, przy wulkanie, tutaj jest wulkan i tutaj jest ta wyspa, taka jedna mała, samotna wyspa i ona ma brak przyłącza właśnie i ocenie, oceaniczny raj. Ten oceaniczny raj możemy sobie zmienić to coś innego. Brak przyłącza też możemy zmienić, ale czytając dalej, mogłabyś stworzyć rodzinkę i zbudować im taki mały, prowizoryczny domek. Taka rodzina musiałaby żyć na takiej <laughs> wyspie bez prądu, światła, internetu i ciepłej wody. Zastanawiam się, co z higieną, ale coś byśmy wymyślili. Daj znać, co myślę na temat. Pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie komentarze. <laughs> Jeszcze raz dziękuję, dziękuję. Nie chcę, nie chcę. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Tylko trzeba jeszcze wymyślić jakąś większą otoczkę do tego. Bo samo to, że ta rodzina będzie sobie żyła bez prądu, bez światła, bez, bez wody, bez niczego, to jeszcze nic. Musimy wymyśleć jakieś zadania do zrobienia, bo seria Simsów bez zadań to nie jest seria, bądźmy szczerzy, takie granie, bo granie. Ja czegoś takiego nie lubię. Ja muszę mieć jakieś osiągnięcia do zrobienia, muszę mieć achievementy. Ja uwielbiam robić achievementy, więc jeżeli macie jakiś pomysł na to, na, na te achievementy właśnie, gdzie gralibyśmy sobie na tej bezludnej wyspie, E, co musielibyśmy zrobić z tą rodziną? Nie wiem, na przykład może jeden sim wbija dziesiąty poziom e, czego? Jak to się nazywa? Ogrodnictwa. E, drugi coś tam, nie wiem, logiki. Trzeci jest astronautą. Czwarty coś tam. I wychowaj przy tym dwójkę dzieci na przykład. Dajcie znać, jakie macie pomysły na właśnie tę serię. Coś takiego na pewno stworzymy, bo to jest naprawdę ekstra pomysł. I no przyznam się, że coś tam myślałam sobie wcześniej, ale ten komentarz stwierdził, nie no muszę to zrobić, muszę to zrobić. Komentarz stwierdził, tak, to było bardzo po polsku. Korzystając. Mm-hmm. Gdzieś tutaj powinnam mieć, tylko nie widziałam. P, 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 jest, graj w grę. I to jest właśnie to. I zabawa się wbija i bez, bez internetu. O właśnie, trzeba będzie telefon jakoś wyłączyć. <laughs> Nie, moja droga. A, dobra, idziesz do pracy. Okej, to dziewczynki idą sobie do pracy grzecznie. Popracują, a jak skończą pracować, to wrócimy i będziemy dalej się nimi tutaj zajmować. Okej, wróciła Faye. E, troszeczkę wzrosła jej ocena pracy, ale nie jest to nadal to, co byśmy chcieli. E, badaj dziką przyrodę morską. Ktoś ma pomysł, jak to zrobić z syreną? Bo... E, no, no, no kurczę, ale no... No nie mogę, bo nikt nigdy nie widział syreny uprawiającej snorkeling. To temat tabu, więc nie mogę syreną tego robić. Więc jeżeli macie jakiś inny pomysł na to, jak można by to było ogarnąć, to dajcie znać, a jeżeli nie ma, no to niestety będziemy się męczyć z tym, żeby codziennie wbijać po kilka punkciorów. E, Kyla dostanie na pewno dzisiaj awans, bo już mamy żółty, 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 żółte to, to takie, że na pewno dostanie. I wiecie co? Ja wam powiem. Ja wam powiem. Powiem wam, że, że jest taka sytuacja, że, że zapomniałam, co chciałam powiedzieć. <laughs> Autentycznie zapomniałam, co chciałam. A, już wiem. Wyobraźcie sobie, że jest teraz zima. Zima w Sulani, szósty dzień zimy i ani razu nie spadł śnieg. Wiecie, co to oznacza? Że tutaj nie ma zimy. To są jakieś ciepłe kraje czy coś i fajnie, że gra jest w ten sposób zaprogramowana, że nie potrzebujemy zimy w tym otoczeniu. Znaczy nie potrzebujemy. Nie mamy tej zimy w tym otoczeniu, bo gdyby nam zabrali tę całą wodę, te syrenki byłyby bardzo pewnie smutne, że nie mogą siedzieć na dworze. Yy, dobra. Ja się trochę już rozpędziłam. A widzę, że tutaj mamy całkiem zły poziom zabawy i towarzystwa. Ła! Mamy, mamy awansik. Kyla, pani Kylo, jak pani ślicznie wygląda. O kurczaczki. <laughs> <laughs> No, dziewiąty poziom logiki to idealnie, żeby jej e, zabawę wrzucić na wyższy poziom, ale ta charyzma to mnie będzie przerażać. Który to jest poziom? Ósmy, czyli jeszcze dwa. Jeszcze dwa i mamy to załatwione. A u Le- Laili, Boże. A u Fej mamy poziom też ósmy. No to jak Fej wyrwała na samym początku z tymi awansami, tak podejrzewam, że teraz będzie o wiele, o wiele gorzej. No ale nic nie poradzimy, nic nie poradzimy. Jeden poziom nam został. Mhm, no to sobie będą razem siedzieć. O, przy okazji towarzystwo im wzrośnie nieco. No bo tak ostatnio było bardzo ciężko z tym towarzystwem. Oj, bardzo ciężko. I właśnie, bo zrobiło nam się tutaj pranie. Mm, trzeba byłoby je troszeczkę, wiecie, przerzucić. Mhm. O, jak będziemy już mieszkać na tej bezludnej wyspie, oczywiście nie będzie prądu, więc y, pranie będziemy trzeć w rzece, jak to się kiedyś robiło, znaczy nie w rzece, tylko w tej bali całej. I będziemy rozwieszać y, na sznurku. Mm. Takie będziemy, normalnie cwaniaczki. Takie cwaniaczki z nas będą. Tutaj już kolejny, a to no może... O, zbierz sterty brudnych ubrań. Gdzieś mamy? Nie, nie mamy. E, przeszukaj kieszenie. Zawsze jakieś dodatkowe hajsiki. E, wysusz ubrania może, co? <laughs> Moja droga. czterdzieści cztery simolony za nic. No to, to też całkiem spoczko sprawa. E, wyładuj, upierz ubrania. Okej. No i ta zabawa. W sumie może sobie dołączyć do gry, bo podejrzewam, że ona i tak będzie potrzebować yy, będzie potrzebować kolejny poziom logiki, no bo kurczę, jakżeby inaczej. Logika jest w tym zawodzie nieodłącznym elementem. Ej, w ogóle zobaczcie, jest zima. Szósty dzień zimy z siedmiu. Mam ustawioną taką odległość pór roku od siebie. No i jest ciepło, jest ciepło. Termostat jest w ogóle wyłączony, dziewczynom nic nie przeszkadza, ani to, że jest ciepło, ani to, że, że jest zimno, bo nie jest zimno w ogóle. Wiecie co, ostatnie parę dni było tak bardzo gorąco, nie? Więc teraz, jak mamy te dwadzieścia, dwadzieścia dwa stopnie, osiemnaście gdzieniegdzie, no to powiem wam, że człowiekowi robi się zimno na duszy. <laughs> I dzisiaj na przykład jak rano wstałam i zobaczyłam, ile jest stopni, nie pamiętam ile było tam, może z szesnaście, siedemnaście? No to mi się zrobiło zimno na, na duszy i tak myślę, a może... Yy, właśnie, bo narysowała ten obraz, powinnam go mieć chyba w ekwipunku, czy tak jest? dwa tysiące, jacie! Yy, o czym mówiłam? A, i zastanawiałam się przez chwilę, taką krótką chwilę się zastanawiałam, czy przypadkiem, <clears throat> Boże, czy przypadkiem nie wyjmować sobie kurtki zimowej <laughs> i nie iść w czapce i szaliku do pracy, przecież come on, zamarznę chyba, zamarznę, zamarznę. Yy, moja droga, weź sobie może jeszcze coś szamni, co? U, porobiło nam się tutaj, proszę bardzo. To szamnij sobie, odłóż pranie. Nie możesz szamać i odkładać pranie. Mhm, okej. Dobrze.
Dobrze, dobrze. Niech tak będzie, że nie możesz. Chociaż podejrzewam, że yy, mogłabyś. Boże, już przez chwilę się przestraszyłam, że zniknął mi program do nagrywania. To by było takie smutne, takie złe, bo ja tutaj tak gadam, nawijam, staram się, a tu nope, sorry. O Jezus Maria, dobra. Wyczyść taczkę, taczkę, <laughs> tackę na kłaczki, kłaki. Okej, dobra. A Fej, Fej. A, wypadałoby ją puścić pod prysznic, ale jeżeli ma być ładna pogoda, to w sumie nie ma problemu z tym, żeby one sobie poszły spać do, do morza. A wtedy nawodnienie też nam się wrzuci na wyższy poziom. Widzieliście, jak wskoczyła? A ty? A ty sobie pójdziesz naokoło, ty cwaniaro. No dobra, to one śpiochają sobie. Odczekam ten <laughs> kawałek dłuższy, bo jak dziewczyny śpią w oceanie, to wtedy ten czas leci o wiele, o wiele wolniej. Także widzimy się z samego rańca, jak, jak się wyśpią. Wiecie co, troszeczkę nam tutaj przemarzły dziewczyny, <laughs> bo w nocy oczywiście zrobiło się chłodno, także z racji tego, że się już wyspały, nie mam zamiaru ich dłużej tutaj e, gnębić e, w tym złym, zimnym oceanie, więc niech sobie wstaną i troszeczkę je ogarniemy. Przede wszystkim chodzi mi o Kylę, która potrzebuje kolejnych poziomów. Come on. Moje małe syrenki. Te kochane nasze syreneczki. <laughs> Słodkie są. Wiecie co, podobają mi się te syreny. Autentycznie. To jest tak wesoły i tak miły w oglądaniu i graniu dodatek, że jestem naprawdę szczerze, szczerze zdziwiona, że coś takiego fajnego powstało. Wiele osób mnie pytało, czy, czy opłaca się kupować ten dodatek. I po iluś tam już, po dziesięciu odcinkach grania, bo to jest jedenasty, mogę już tak całkowicie po większym sprawdzeniu tego dodatku powiedzieć, że tak, tak, tak. Wcześniej nie chciałam tego mówić, bo nie byłam pewna. Musiałam, wiecie, pograć chwilę, żeby dać taką naprawdę dobrą ocenę. No i może być. Opłaca się. Myślę, że to jest naprawdę całkiem udany dodatek. Tak uważam. Takie jest moje zdanie. Nie musicie się z nim zgadzać. Oczywiście szanuję to. Każdy może mieć swoje zdanie. Niektórzy mogą na przykład nie lubić Simsów. Ja lubię. <laughs> Simsy są wspaniałe. No ale no, taka sytuacja, słuchajcie, taka sytuacja. O Jezus, ta, no, rzeczywiście. Aha, fasolka po bretońsku. Ale nie będziesz później w pracy pierdzieć, prawda? Mam nadzieję. Odłóż pranie. Ta, ta, ta. Tak, Sylwester, świetnie, mamy Sylwester. Sylwester. I co? Aha, się ozdobić. Mhm, ta, imprezowy nastrój. Aha, zrób postanowienia.
Pudła z ozdrobami, z, ozdro, z ozdrobami. Mm, pudła, o właśnie to. O to mi właśnie chodziło. Zaraz przyozdobimy sobie nieco tutaj hacjentę naszą. Tylko przeszukaj kieszenie. Tak po cichu, żeby siostra nie słyszała. <laughs> dwadzieścia trzy mm, simoleony. Okej, powieś dekorację. No. Szału nie robi, nie robi, tyłka nie urywa, no ale zawsze to jakieś, jakieś, jakieś tutaj, wiecie, dekoracje. O! No, mm, tak. Właśnie za te bugi najbardziej kocham Simsy. <laughs> Kto nie kocha bugów? Okej, o której idziesz do pracy? Dwie godziny, tak? Co my tutaj mamy? Namaluj trzy obrazy emocji. Więc skoro jesteś szczęśliwa... Mm, dobra, ten tablet... Nie, to jest... T. Zgubiła tablet graficzny. Świetnie. Fej, ty kurde. A może fa- Kyla ma dwa. Tak, Kyla ma dwa, dobra. A już... Ale to przecież... Co to jest? No, no nie, no, no to jest to. A tutaj mamy dwa. I teraz na tym mogę grać w grę, więc ten sprzedam. A na tym powinnam... Więc ten też sprzedam, a kupię drugi szkicownik, co by się nie myliły. O Jezus. Szkicownik. Masakra. Te dziewuszki to mnie normalnie czasami wy- wykończą. Okej, i teraz yy, tak, tak jak myślałam. Partowy, klasyczny. Klasyczny, średni raz. Mamy czas. W ogóle jak to wygląda? Zobaczcie, tak wygląda tablet w wersji simowej. Jest całkiem duży, wyraźny, okej. Okay. Nie, nie, tradycja ukończona nie. Tak, porozmawiajcie sobie, dlaczego nie? Musimy jeszcze tutaj wbić trzy obrazy w stanie zainspirowania, ale to już tak na spokojnie, jak sobie wrócą z pracy, zaczniemy to ogarniać. Naryso- no, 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 no i gdzie to odłożyła? O, to jest pytanie, gdzie ona to... Aha, tutaj. Ci simowie to są jednak, wiecie co... Gdzie jest ten obraz? To jest ten obraz. sześćset trzydzieści dwa. Jeszcze trochę będziemy tak bogaci, że nie będziemy w ogóle potrzebować, żeby co? Żeby, żeby malowały. Będziemy sobie zawieszać na ścianach obrazy. A co? Odliczanie do północy. Dobra, imprezowy nastrój. Chociaż jedną zróbmy. Y, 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 plotkuj. Dajesz. Trochę pomarzną, ale trudno. Y, dalej. Co narzekaj na święto Sylwester? Może nie. Ale coś jeszcze. Poznaj. Świetnie.
Zupełnie jakby się nie znały, nie? Siostry się nie znają. Co to jeszcze mamy? Poznaj. Yy, rzucaj konfetti.
Snow cigars. Smishy flea
Jeszcze ci nie zaliczyło? O Jezus Maryja. No to jeszcze co tutaj mamy? Mm, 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 jeszcze jedno. Rzucaj konfetti. Rzucaj konfetti. Toast za... Zadmij wróg.
Maybe.
A co?
S.
Jeszcze. Dobrze. Dobrze. Zakręć kołatką? Co to znaczy? Zakręć kołatką. Aha, dobra. Pff, sorry, nie ogarnęłam. Teraz ty. Czy ty nie idziesz już do pracy? Czy w ogóle... Aha, za trzy dni. A ty nie idziesz? To idź. Idź do pracy. A my tutaj się same pobawimy. <laughs> Jakkolwiek dziwnie to brzmi. O nie, nie możemy. Zrób postanowienie. Dobra, to zróbmy to. Niech będzie. Ćwicz. Nie, to tutaj już nie ma sensu zupełnie. Co ja potrzebuję w takim razie zrobić, Kajlą? Żebym nie zapomniała. O Jezus, miałam coś zrobić, zapomniałam. A, te trzy obrazy. Jest skupiona. A powinna być zainspirowana. Więc może pomyśl pod prysznicem? Czy to mi jakoś tak, wiecie, zainspiruje ją na tyle, żeby mogła namalować? Nie, jest bardziej skupiona. Chociaż te cztery godziny. Cztery godziny. Cztery godziny. Dobra, to inaczej. To jak już jesteś tutaj, to poćwicz sobie przemowę.
Fabas.
Może zejdzie mi to skupienie przez cztery godziny albo szybciej, to wtedy pomalujemy te, te obrazki śmieszne. Trzy chociaż. Trzy obrazki w stanie zainspirowania. Skorzystaj i koniecznie weź resztki. Dziwnie, słuchajcie, ała, zapomniałam. Yy, strasznie dziwnie, jak jedna poszła do pracy, a druga jest w domu. Autentycznie dziwnie się w tym momencie czuję, nie mając kontroli nad drugą simką. No ale jakoś musimy sobie radzić. Wiecie, no nie, nie od razu Rzym zbudowano, czy od Kraków na przykład. Syrena, syrena, syrena. Długo. O, pięćdziesiąt minut. pięćdziesiąt minut. No dobra, no to weź jeszcze pomyśl pod prysznicem. Tak, co by wzmocnić to a, zainspirowanie może. O Jezu, zaraz mi gardło wysiądzie. Świetnie. dwadzieścia trzy minuty. Ćwicz śpiewanie, co?
Fide.
Nie, no to teraz jest bardzo skupiona, bo... Czym się tak dziewczyno skupiłaś? <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra, to jak jest skupiona, to już niech sobie gra, może szybciej te punkciory będą wpadać. No przecież, kurczę, mamy jeszcze... No, jeszcze ponad pięćdziesiąt procent yy, logiki do ogarnięcia, a to nie jest lada wyczyn. Co tam u Fej? No, powolutku wzrastają. Wzrastają te punkciory. Będzie ciężko, słuchajcie, będzie ciężko. Chodzenie do pracy z pozytywnymi emocjami, wypełnianie codziennych zadań, utrzymywanie dobrych relacji ze współpracownikami. No codziennego zadania nie mogę zrobić. Taka trochę anegdotka mała <laughs> się zrobiła niestety. Ale nic na to nie poradzimy. Najważniejsze, że ma kliknięte, żeby ciężko pracowała, więc te punkciory powoli, bo powoli, bo to już ósmy poziom, więc powoli. No ale powoli jednak wzrastają. O, dziewięćset dziesięć. Myślę, że w, na, w następnym, następnego dnia pracy y, uda się w końcu ten, ten awans zdobyć. Mam przynajmniej taką nadzieję. Y, I co ja potrzebuję teraz u ciebie zrobić? Pogodna jesteś, tak? Może dołącz do gry. Skupimy ją trochę. To namalujemy ten, y, jaki? Ten obraz emocji. O, właśnie o to mi chodziło. Właśnie o to mi chodziło. Mm, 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 mm. Tylko tutaj nie mogę, nie mogę na tym. A na sztaludze? Wykres matematyczny. No właśnie. A na sztaludze mogę. I to sprawdzę jeszcze raz, na pewno nie mogę. Szkic ilustracyjny. O, to, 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 to jest coś nowego. No nie, to tylko na sztaludze mogę mm, malować te obrazy emocji. No trudno, zdarza się. Zobaczymy, za ile sprzedamy ten wykres matematyczny. U Fej zostało tylko odliczanie do północy. Kyla. Kyla, Kyla. Może Kyla, bo teraz przyszła do Fej. I teraz u niej spróbujemy wbić ten imprezowy nastrój poprzez te śmieszne interakcje, które możemy wykonywać. Kiedy ona sobie maluje, ta będzie tutaj niestety ją męczyć. <laughs> Jakkolwiek dziwnie to brzmi, no ale... O, ta, festiwal miłości. Mhm. Super, cieszę się niezmiernie. Brakowało mi tych festiwali. <laughs> Zraź postanowienie, zakręć kołatką. Zadmij wróg. Jeszcze może tą kołatkę zakręcić. Toast? Niech... O, dobra, zaliczyło. Ha, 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 ha. To może u ciebie też zrobimy postanowienie. A, właśnie. Kontynuuj wykres. Aha. No, moja droga, nie rób sobie takich jaj. Nie mamy czasu, więc tutaj odliczania już nie musimy robić. Ale Fej będzie musiała zrobić odliczanie albo zrobić postanowienie.
Postanowienie. Nie, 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 nie. Postanowienie. Więcej zrób postanowienie, zdobądź drugą połowę, napisz książkę, awansuj. No fajnie by było. <laughs> Fajnie by było. Mhm. Kontynu- Ej, czy naprawdę to mi się liczy? Mieliśmy jeden, teraz robimy, mamy drugi. Jeżeli przerywanie... <laughs> Dobre! Dobre! Czekajcie, aż sobie cyknę fotkę na... Yy... <laughs> na miniaturkę. Dobre, słuchajcie, jeżeli będziecie rysować jeden obraz emocji i jeden obraz emocji rozbijecie na trzy podejścia, to wam to zaliczy jako trzy, więc sto złotych. Możecie... <laughs> Nie, no kurde. Ze stu simulonów, sorki. <clears throat> Te, świetnie. <laughs> Podejrzewam, że nie wiem. Muszę sprawdzić. Ale <clears throat> podejrzewam, że te dziesięć wspaniałych to tylko na sztaludze. Chociaż zaraz sobie narysujemy jakiś dowolny obraz na, na tym całym szkicowniku i zobaczymy, czy on ma jakąś wartość typu dobry, słaby i tak dalej. No wtedy będziemy wiedzieć. Co tam, moja droga? Nie, nie chcę iść z tobą na żaden, na żadne miejsce. Jest ciepło na dworze, jest tak... Nie, no jest ciepło, spoczko. Głodna jesteś. Oj, ty moja biedna. Tylko że nie mamy już nic do jedzenia w lodówce. Na kurczaki. To się nam porobiło teraz. Mhm. Dobra, to podaj kola... Kola. Nie, rybne tako nie. Pamiętajcie, nie dawajcie y, rybom do... <laughs> Znaczy rybom. Nie dawajcie syrenom do jedzenia ryb, bo mają wtedy mm, bardzo zły czerwony nastrojnik za to, że zjedli część swojej rodziny, tak jakby coś takiego, coś ten desen, nie pamiętam jak to się nazywa, ale coś takiego im zawsze wyskakuje, jak zjedzą jakąś rybkę. Znaczy na pewno jak zjedzą rybkę prosto z złowioną z oceanu, czy tam z jeziora, czy skądś. Jeżeli to będzie na przykład rybne tako, nie wiem, nie chcę kłamać, nie mam zielonego pojęcia. Ale wiem, że tak jest ze zwykłymi złowionymi rybkami. Okej, spróbujmy. A może machnijmy szkic? Bo jeszcze nigdy nie malowałam szkiców tak naprawdę. Zobaczymy, jak to będzie. Kto do ciebie tak wycwania? Nie chcę iść do żadnych ruin z tobą. Rui. Ruin z tobą, moja droga. No, ale powiem wam, że fajnie tutaj wygląda to.
Moochie Peachy.
Fajnie. Podoba mi się. Podoba mi się ten domek. Ten domek jest zaczepisty. E, czy ty przestaniesz jeść? Dobra, wystarczy ci już tego jedzenia, bo będziesz gruba. Wyobraźcie sobie grubą syrenę. <laughs> Mogłoby to fajnie wyglądać. E, nie, Boże, odczep się! Odczep się. Dobra, rysuj i już sprawdzamy, jak to wygląda w ekwipunku. Czy to ma jakąś wartość? O, come on.
Aha, ma jakąś wartość, czyli zaliczyło nam dziesięć. Dobra. Dobra, czyli możemy sobie na spokojnie tutaj yy, malować. Klasyczny duży. Działasz, maleńka. A tutaj, no wypadałoby ten ósmy... Malujesz? Malujesz. Yy, tutaj wypadałoby ten ósmy, dziewiąty poziom wbić. Może nie dzisiaj, ale no na pewno niedługo trzeba będzie to zrobić. A, zaraz muszę je położyć spać. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze. Jak tam? N- nie namalowałaś do końca. Gdzie masz... Jak nie wiadomo, gdzie szukać, to szukać tam. I co mam teraz zrobić? Czy ja mogę kontynuować go? Nie. Nawet nie mam go w ekwipunku, żeby dokończyć. To jest słabe. To mi się nie podoba. To jest bardzo słabe. Dobra, Miśka, idź weź prysznic i możesz iść spać. O, świetnie. Jeszcze nam tutaj wampira brakowało. A Kyla... No, Kylę też by wypadało położyć. No, świetnie. <laughs> Dziękuję, Gro. Kylę też by wypadało już położyć. Mm, tylko tamta się kąpie. A już się nie kąpie. No dobra. To ja kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę mile widziana. A my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o komentarzach do następnego odcinka. I trzymajcie się, buziaczki. Do usłyszenia. Papaśki i pa!